Zagrajmy w lista top 5.
Mhm.
Najwyższa wartość rynkowa klubu piłkarskiego w Polsce według Transfermarkt.
No i idzie, no Lech Poznań, no.
Nie ma.
To znak. <laughs> Także to...
Znaczy jest, ale musisz nazwać inaczej.
A, no, Amica Wronki.
Numer 1.
<laughs>
32,85 miliona euro.
A no tak, no nie zgadłem tajnego hasła programu. <laughs> A ile był ten najtańszy w tamtej poprzedniej?
No, miliard.
<laughs> Jezu. No dobra, no.
Ale on nie kupował od nikogo licencji.
A nie, a no i wszystko. No dobra, no to no odkąd zobaczyłem ciebie, Jagiellonia Białystok.
Numer 4.
Nice!
22,9 miliona euro.
No, chociaż czy tam jest... No dobrze, no. W stołeczny klubie sportowy mam tak samo jak ty, no Legia Warszawa.
Jeśli chodzi o stołeczny klub, to chyba tylko Polonia, tak?
<laughs>
Tak, Legia jest na miejscu numer 3. 29,75 miliona euro.
No.
Zostało Ci miejsce numer 2 i 5. No weź daj lajka. No i obserwuj, no. No ziomek.
Oba kluby są z Ekstraklasy, czy...
Z trzeciej ligi. No z ekstraklasy, z ekstraklasy.
No nie wiem, no
Byczku, no by.
<laughs> Siupią w tych kopolniach. Tam Ruch jest?
No są z tamtego regionu. Jest w pierwszej lidze.
G, K... Nie, no oni Beniaminkiem są.
Jak zbliżają się matury, to idziesz na pielgrzymkę.
Raków.
Raków Częstochowa numer 2.
Raków Częstochowa, no tak.
Raków Częstochowa 30,03 miliona euro. Zostało Ci miejsce numer 5. Także życzę Ci dużo powodzenia. Ja mam dużo czasu.
Tak, i tak się wyłączyły światła.
W tym mieście są dwa znane kluby. Jeden obecnie nie gra w Ekstraklasie.
Krakowie.
I barwy dwie. Tak, Cracovia. Miejsce numer 5, Cracovia, biało-czerwone barwy, 14,7 miliona euro.
I o, i to jest kasa, nie?